Siemaneczko, to ja Darwinek, a dzisiaj przychodzę do Was z recenzją magazynu LEGO Ninjago dziewiątym już na rok dwa tysiące dwudziesty piąty z minifigurką smoczego wojownika Dragoniana. Na razie go, a bardziej spektralnego, widmowego, widmowego. Dobrze, więc klasycznie tutaj najpierw zacznijmy od dodatków, a na końcu figurka. Też zrezygnowałem z animacji na początku z jednego powodu, te animacje i tak prawie nie miały sensu. E, aha, i jeszcze jedno, tworzę, jestem w fazie aktualnie jeszcze koncepcyjnej, pomysłowej, ale będzie animacja o Spider-Manie, więc ym, ym, fajnie było, gdybyście zostawili jakąś łapkę w górę dla pomocy mojego kanału. Co to jest? Potężny Zane edycja limitowana, czyli kolejna karta i sam magazyn. Muszę go tak trochę zgiąć, żebyście tutaj wszystko widzieli. Tutaj jakaś reklama, najlepsi kumple. O, instrukcja złożenia tego Dragoniana. Misja. Y, tak, wyszedł nowy sezon. Mam nadzieję, że oglądaliście. Zresztą jest bardzo ciężko, ponieważ z dysku Google zostały zdjęte te odcinki. Ale może z jakimś V P N-em obejrzeliście. Polecam serdecznie, powiem tyle. Okej, to są komiksy. To raczej nic super ciekawego, ponieważ te komiksy są niekanoniczne. W porównaniu do na przykład Shatterspin. Wyszło ostatnio. Fajny komiks. Czy jeszcze nie czytałem, ale będę. Mam nadzieję. Nie no, raczej tak. O, Bold Ninja, rób to, rób to słuszne. Fajny plakat. Misja. Okej, czyli pewnie jakieś znajdź różnicę. Komiks. O, pan Frohiki, czekam na jego figurkę. Jak być ninja. Informacje. O, trening z Rontu. Tutaj jest prezentacja zestawu. Yy, fajny zestaw, ale raczej recenzji nie, nie planuję nagrać. W sensie planuję go mieć, ale recenzji raczej nie planuję aktualnie. I co? Następnym będzie Noct. Jestem bardzo zadowolony z tego, że będzie to Noct, ponieważ nie mam tej figurki, a jest całkiem drogi w zestawach. O, reklama naklejek. Dzisiaj taki trochę film z mniejszą ilością montażu, ale mam nadzieję, że też Wam się spodoba. Mam całkiem sporo klocków.
Złożę go i zaraz wam pokażę. Złożyłem już tego Dragoniana, tak się prezentuje. Myślę, że jest całkiem spoko jak na figurkę za dwie dyszki. Naprawdę bardzo dużo detali, też te przezroczyste rączki, czy też nóżki takie duchowe, lewitujące. I tak, główną jego funkcją jest to, że z tyłu można odczepić tego takiego mini smoczka i on może sobie latać, ale ja chyba wolę go w tej formie, bo wygląda jakoś tak kompletniej. Poza tym jeszcze reklamują go tym, że ma tą katanę. Nie jest to nic specjalnego, obstawiam, że jak zbieracie Lego więcej niż tydzień, to macie z pięć takich katan. No może nie z pięć, ale co najmniej na pewno każdy ma w swojej kolekcji taką jedną. No i co? Nie mam tutaj za dużo do powiedzenia na temat tej figurki. Czepię tylko może tutaj ten daszek, bo z tyłu jest taki fajny nadruk. No nie widać go za bardzo. No, to raczej tyle, co można o tym powiedzieć. To tyle na dziś. Oglądajcie poprzednie filmy, lajkujcie i subskrybujcie. I wyczekujcie kolejnego filmu. Najprawdopodobniej już jutro się pojawi. Nie będzie to raczej jeszcze na pewno, znaczy na pewno nie będzie to ten Spider-Man, ponieważ to mi zajmie trochę dużo czasu, ale w przyszłości na pewno zobaczycie tą animację. Tutaj wam dam takiego małego, małą taką zapowiedź, jak będzie wyglądać ten Spider-Man. I to tyle. Pa, pa.
Crazy, all for the love of you. It won't be a stylish marriage.